To jestem ja z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a to jestem ja z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dacie wiarę, że to już minęły dwa lata? Wówczas podjąłem się wyzwania, w którym musiałem w ciągu dziesięciu minut wymienić jak najwięcej miast w Europie znam. I poszło mi mocno średnio, ale usprawiedliwiam się z faktem, że wtedy byłem nowy i dopiero zaczynałem się uczyć geografii więcej. Ale wynik, który wówczas uzyskałem, to sto trzydzieści osiem wymienionych miast. Muszę jeszcze raz dzisiaj się podjąć tego challenge'u, bo bardzo mnie ciekawi, jak w przeciągu dwóch lat moja wiedza się zmieniła. W prawym górnym rogu ekranu jest minutnik wyznaczony na dziesięć minut. Po tym czasie kończę pisać, tak jak na sprawdzianie, odkładamy długopis na bok. Koniecznie, moi drodzy, sprawdźcie się wraz ze mną, link macie w opisie. Ciekawi mnie, ile wy takich miast wymienicie. No i odcinki są codziennie godzina szesnasta, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i tak dalej. No to na miejsce, gotowi, start, poszedł czas, leci tutaj, widać wszystko, to ja mogę lecieć. Czy polskie nazwy się łapią? Łapią się. Warszawa, Kraków, Poznań, albo nie, pojadę Lubelszczyzną, Puławy, yy, Lublin, mam w głowie Szczecin, to już wpiszę tak samo Szczecinek, Jaworzno, Opole, Opole Lubelskie, yy, Kraków, a już pisałem Wadowice, Mysłowice, Będzin, Katowice, Zagrzeb i Zabrze. <laughs> Już się nie pomylę. E, Tarnowskie Góry mamy tutaj. Wła... Nie, co ja, czego Władywostok pomyślałem? Hrubieszów, Halinów, Cyców, jak mogę tak lecieć. E, Gniezno mam w głowie, Tarnów, Tarnobrzeg, Koło, Piątek, Sobota chyba jest też takie, Wtorek jest takie miasto, ale tutaj już lecę. Gdynia, Gdańsk, Sopot, Kołobrzeg pisałem, Słupsk na pewno nie pisałem, Bartoszyce, Jaworzno pisałem już, e, Słup, nie, pisałem Suwałki, Białystok, Łomża, e, szybko, nie zatrzymuj się, Kamil, szkoda czasu, Rzeszów, Nysa, Nisko, Puławy pisałem, Poniatowa jest tutaj blisko, Końskowola chyba to nie łapie już, łapie, wow, no to to są małe miasta. Wiedeń już jak tak mam, ale Ostrów Wielkopolski, Grodzisk Mazowiecki. Czego ja takie długie nazwy wymyślam nagle? E, ale chcę, żeby jak najlepiej mi poszło. Lubin. E, Luboszyce jest chyba taka miejscowość, Lubartów jest na pewno, e, Groklin. Nie, nie ma czegoś takiego, już się teraz pomyliłem. E, no, Jezu, mam teraz to, Wrocław, Włocławek, Inowrocław, Toruń, Bydgoszcz. Ile czasu? Dwie minuty już minęły? Frankfurt, Berlin, już jak mam w głowie, Kopenhaga, <laughs> Oslo, Narwa, ale już teraz wymyślam, Tallinn, Wilno, No Jezu, byle co, Ateny, Roma, San Marino chociażby, Turyn, Florencja, Bari, Bergamo, Parma, Palermo, Salernitana. Nie, to chyba nie jest nazwa miasta. Eee, Radom, Radomsko, Skierniewice, Łódź. No, Tarchomin? Nie, to nie jest przecież... Czego ja znowu mam ten Tarchomin, że to miasto? Ełk, Elbląg, Olsztyn, Aleksandrów Mazowiecki. A już pisałem? Tomaszów Mazowiecki, Kielce, Ech, Paryż, Marsylia, Nicea, Monako, Madryt, Barcelona, Lizbona. E, jak nie ma Lizbony? No, Lizbona jest, Porto, Bełchatów. Ale mam tutaj teraz, kurde, ciąg. Bytom, Sosnowiec. E, dobra. Toruń pisałem. Tarnów, nie, to też pisałem. No Mińsk chociażby, Donieck, Kijów, Lwów, Moskwa, Krasno... Chociaż to, nie, Krasnodar jest, Rostów, to też na pewno, Sewastopol, tak, to też musi być. Donieck pisałem, Lwów, Kijów, Sumy jest taka miejscowość, Bukareszt, Skopje, już jak tak jadę, Warna, chociażby w Bułgarii, ale Sofia przede wszystkim. Belgrad, Nis, dobra, Sarajewo. Amst, ile jest czasu? Już pięć minut. U, słabo. Londyn, Leeds, Birmingham, Luton, Southampton, Dublin, Belfast. Tak jest, Glasgow, Edynburg, Reykjavik, Sztokholm, Göteborg, Helsinki, Ryga tutaj na pewno, Tampara, nie, Tampere to było, e, Tuvalu mam teraz w głowie, Berno, Zurych, Luzanna to było? Kurde. Dobra, szkoda czasu, Berno. A pisałem, e, chciałem to w Czechach, Praga, Bratysława. Co tam jeszcze było? Koszyce na pewno. Budapeszt, Kiszyniów. Cypr tutaj nawet jest, to Nikozja już wpiszę. Murmańsk. Eee, dobra, to mamy Brest. Niech będzie. Bordeaux. No jak nie? Dobra, Jezu, bo już znowu będę się mylił z tą nazwą.
Ta, nie, czego Tarnobrzeg mam w głowie nagle? No, chociażby Rewia. Nie Re, Hel, ale jest Rumia, o. Rumia na pewno. Co jest z tym Gorzów? Głogów, Gorzów Wielkopolski. Więcej powinienem chyba w Polsce wpisywać. Gubin. Görlitz. Jest taka miejscowość. Stuttgart. Dortmund. No jak nie ma? Stuttgart jest na pewno. Bawaria to było Monachium. Brema. Herning w Danii. Dobra. No Andora chociażby. San Marino pisałem. Ile jest? Trzy... Jezus Maria, czasu nie ma. Antwerpia. W Belgii Bruksela jeszcze. Charlot, ale to chyba nie wpiszę, nie. Ciechocinek, Częstochowa, Czarnobrzeg. <laughs> Co ja już mam w głowie? Kaliningrad. No jak? Królewiec. Kłajpeda. Dobra, to mamy. Trieste, Lublana, Planica, to chyba też jest taka miejscowość. Maribor, G... Salzburg na pewno i Graz? Tak, Villach, Vaduz, Luksemburg. Dobra, co tam teraz? Trondheim chociażby. Kluż Napoka. Złapię, tak złapię. Dobra, miałem farta. Eee, no, Ajaccio jest taka miejscowość na Korsyce. Saloniki chociażby mamy. Tirana jest. Na pewno jest Podgorica. Turyn pisałem. Boże, dwie minuty trzydzieści sekund, ale się to człowiek pogubi. Chełm. No, Lille, chociażby Lille. Jest przecież tyle tych miejscowości. Grenoble, czy jakoś tak, już teraz byle co piszę. Mm, tutaj nie już. Jaki kraj może? No Drezno chociażby, Lipsk. No jak Dresden? No, łapie się. Czas, czasami nie wszystkie się łapią. W tej Mecklenburdze jeszcze. Carl Zeiss Jena jest taki klub. No jest, na pewno. Jawor jest na pewno. Jarocin, Leszno. Poznań pisałem? Podpisałem. Piła. Tak jest. Minuta pięćdziesiąt. Eee, no. Goldap. Chociażby. Mekka. Nie, bo ale jest takie miasto gdzieś bli... Medyna? Dobra, nie, bo wiem, że jest w Lubelskim takie miasto. E, no ale teraz Przemyśl. Na pewno.
W... A, ale teraz dupa. Myśl. Cokolwiek, Boże, no. Szczecin, Szczecinek pisałem, Gryfino. Ostrów, Ostrowia? Nie, Banik, Ostrawa. O, Opole pisałem, Kędzierzyn, Koźle, Kalisz. O kurde, minuta ostatnia, jeszcze coś dopiszmy. Wałbrzych chociażby. Tarnowskie Góry pisałem, Tychy na pewno nie pisałem. Dęblin chociażby. Dublin pisałem, Limerick. Dobra. Jezus Maria, Walencja. Chociażby. Murcja. Bask, to jest Girona. Mm, Gibraltar. Tak, Sevilla. Co tam jeszcze? Leon, Gijon. To Vigo. W, dobra. dziesięć sekund, widzowie. Toledo. Saragossa. Ber... Berlin? Pisałem po prostu. Koniec czasu, widzowie. sto dziewięćdziesiąt cztery miasta, jest zdecydowany progres. No jeszcze teraz mam w głowie Sankt Petersburg, Niżny Nowogród w Rosji mogłem jeszcze jechać, Smoleńsk. Kurczę, myślałem, że ze dwieście wymienię, no ale progres jest. Jednak ciężkie jest to, widzowie, że pracujesz i walczysz z czasem. To nie jest wcale takie oczywiste, jeżeli musisz. Odessa jeszcze. No teraz mam w głowie multum tych miast. No ale trudno, jest jak jest. sto dziewięćdziesiąt cztery miasta, progres zanotowany. Dajcie znać, ile wy daliście radę wymienić w dziesięć minut.